No tak, bardzo dbasz tutaj o mój dobry wizerunek, tak. Pieski na filmach bardzo mile widziane. O, super. No świetnie. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. <laughs> Nie, nie damy rady. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Nazbierało mi się trochę fajnych produktów, książek i seriali, także stwierdziłam, że nagram ulubieńców, bo są to naprawdę fajne i ciekawe rzeczy. Także nie przedłużając, zaczynajmy. W jednym z ostatnich filmów mówiłam o tym, że pielęgnuję, myję skórę szarym mydłem. Wiele z Was zaczęło mi pisać: Aga, co Ty robisz, nie można tak. I że w ogóle nie powinno się myć twarzy szarym mydłem. Po tym filmie i po tym, jak mówiłam, że chcę używać większej ilości naturalnych kosmetyków, napisały do mnie dziewczyny, które robią kosmetyki same. Do moich ulubieńców na pewno zaliczę ten hydrolat różany. Jest to odżywczy tonik w lekkiej mgiełce, czyli myślę, że doskonale przywraca pH mojej skóry. I już przestałam używać szarego mydła. Jest naprawdę fajny i naturalny, a takie lubię najbardziej. I naprawdę fajnie się sprawdza po myciu twarzy. Zawsze sobie spsikuję twarz tonikiem różanym. Ja bardzo dużo dobrych rzeczy słyszałam na temat toniku różanego i chciałam go wreszcie wypróbować. Faktycznie jest super. Kolejnymi dwoma produktami, które mają tą samą funkcję, są te dwa olejki. Jeden jest z resibo, drugi jest z natu, czyli od dziewczyn. I pełnią tą samą funkcję. Oba są świetne, więc nie mogłam się zdecydować. Na początku trochę nie byłam przekonana do olejków, bo ja mam cerę mieszaną i też mi się przetłuszcza w strefie T, więc byłam taka, czy na pewno chcę traktować swoją skórę olejkami? Wiecie, to jest takie najgłupsze myślenie, ale tak było. Zmywam makijaż używając albo jednego, albo drugiego, nie mieszam ich, jakby wszystko jest ok. W każdym razie nakładam olejek na wacik i zmywam oczy. Po prostu idealnie mi się to sprawdza do zmywania maskary, eyelinera, czasem nakładam eyeliner, więc doskonale to działa, lepiej niż jakieś pianki myjące czy cokolwiek, co używałam dotychczas, także naprawdę super. Tak samo zmywam tym twarz, po czym myję twarz jakimś płynem do mycia. Stosuję też naturalne płyny do mycia, ale nie wiem, czy są to moi ulubieńcy, bo nie zauważam jakiejś wielkiej różnicy, ani nie robią one niczego niesamowitego z moją twarzą, więc nie wiem, czy należy im się bycie w ulubieńcach. Dostaję naprawdę wiele pytań o ten produkt, bo bardzo często świecą mi się gdzieś tam usta na jakichś zdjęciach na Instagramie czy na filmikach i zasypują mnie dziewczyny pytaniami. For real. I jest to balsam do ust, który uwielbiam. Rzadko kiedy coś tak dobrze nawilża mi usta. Ja nigdy nie miałam problemu z przesuszającymi się ustami, ale kiedy potrzebują nawilżenia, to naprawdę świetnie się sprawdza i ja lubię mieć bardzo takie świecące usta już Ta epoka matu mi przeszła, chociaż dzisiaj na sobie mam szminkę, która wcale nie jest błyszcząca, no ale jak mam na sobie, wiecie, jakieś świecące usta, to odbija mi się później światło i wszyscy piszą, że mam jakieś dziwnie spuchnięte usta. Niesamowity produkt, polecam Wam, myślę, że poradzi sobie z najbardziej przesuszonymi ustami i niestety już jest na wyczerpaniu, została mi taka resztka, także faktycznie tutaj jest dowód na to, że go bardzo intensywnie używam i polecam. Przejdźmy do kolejnego produktu i smutna rzecz na temat tego produktu jest taka, że właśnie przed nagraniem tego filmu weszłam i wyszukałam, czy da się go gdzieś kupić. Jest to trochę dziwne, że polecam Wam produkt, który możecie zamówić jedynie z zagranicy, ale będąc przy tym, na początku powiem, że jest to odżywka kokosowa, naturalna, wegańska. To ważna rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest to, że jakiś czas temu weszłam do TK Maxa i poszłam na dział kosmetyków i znalazłam tam całe mnóstwo naturalnych, wegańskich, nietestowanych kosmetyków i między innymi tą odżywkę i naprawdę polecam Wam się przejść do TK Maxa. Jeśli chcecie znaleźć jakieś naturalne, fajne kosmetyki dostępne na miejscu, to jest tam ich mnóstwo. Nie wiem, jak to działa i smutne jest to, że jak już znajdziecie jakiś produkt i będzie naprawdę świetny, to wreszcie Wam się skończy i będzie problem, bo są tam totalnie randomowe kosmetyki i raczej rzadko zostają one na dłużej. W każdym razie odżywka jest czadowa. Rzadko kiedy zwracam uwagę na jakieś produkty do włosów, bo mam wrażenie, że wyglądają one zawsze tak samo, ale ta odżywka jest naprawdę super. Spróbuję Wam ją gdzieś podlinkować. Wyszukiwałam właśnie konkretnie tą nazwę i firmę i są też jakieś kokosowe właśnie odżywki z tej firmy, ale mają inną butelkę, więc jakby nie ręczę za to, ale podlinkuję Wam tą konkretnie na jakiejś zagranicznej stronie. Mam nadzieję, że znajdę i że ją w ogóle <laughs> jeszcze produkują. Bardzo często czytam też: Aga, kiedy nagrasz filmy, seriale, które polecasz. Był czas, że oglądałam sporo filmów i seriali, naprawdę fajnych, już miałam to nagrywać, ale z drugiej strony do końca nie wiem, czy to są filmy, które chcę nagrywać. Niewykluczone, że kiedyś przyjdzie mi do głowy, że okej, nagram tą serię. W każdym razie teraz chciałam Wam polecić dwa fajne seriale, które oglądałam jakiś czas temu. Pierwszym jest Modliszka. Opowiada on o morderczyni, która siedzi w więzieniu za seryjne morderstwa i pomaga w złapaniu mordercy, który powiela jej zbrodnie i są naprawdę bardzo zbliżone do siebie. Jest naprawdę wciągającym serialem i ja po tym zakochałam się w kryminałach. Też kultowym serialem dla mnie był Dom z papieru, pomimo że na początku w ogóle mnie nie wciągał, ale wszyscy go tak zachwalali, więc czekałam na jakiś kulminacyjny moment i po czasie rzeczywiście się wciągnęłam. Ale nie o tym serialu dzisiaj będę mówić, będę mówić o serialu Szkoła dla elity. Przyciągnął mnie on do siebie, myślę, głównie dlatego, że grają w nim aktorzy właśnie z Domu Papieru. I opowiada o tym, że trzech uczniów z takiej niższej półki społecznej, może tak to nazwę, trafia do szkoły dla elity właśnie i tam dzieją się różne dziwne rzeczy. Jest to też kryminał, Też wciągający i naprawdę warty polecenia. Po tym jak Netflix nie był w stanie mi pomóc z moimi kryminalnymi serialami, stwierdziłam, że poszukam pomocy w książkach i trafiłam na naprawdę fajną książkę. Nie wiem, która była pierwsza. Lokatorka była pierwsza. Świetna książka, bardzo mi się podoba to, w jaki sposób ona została napisana. Jest wszystko utrzymane w takim pięknym, minimalistycznym stylu. Nie chcę za dużo spoilerować, ale jest naprawdę przyjemna i taka, no przyjemna. Kryminał. Nie wiem, czy to jest w ogóle kryminał. Thriller, no dobrze, ale podchodzi to naprawdę pod kryminał. I nie wiem, co mogę Wam więcej powiedzieć bez spoilerowania. Jest czadowa, wciągająca, też ją przeczytałam bardzo szybko. Zobaczcie w ogóle na okładkę, jak ona jest piękna i minimalistyczna i ta książka właśnie taka jest. Strasznie mi się podoba, w jakim stylu autor zachowuje to wszystko, łącznie ze stylistyką i z grafiką. Nie oceniaj książki po okładce, jednak ja bardzo to kupuję. Po tym jak bardzo zasmucona skończyłam czytać książkę ze względu na to, że zdaje się była to pierwsza książka tego właśnie autora. Okazało się, że ten sam autor ma kolejną książkę, która nazywa się W żywe oczy. Jak widzicie, grafika tak samo jest utrzymana w minimalistycznym i pięknym stylu, także spodziewałam się, że będzie to coś podobnego. Zgodnie z moimi oczekiwaniami książka mnie nie zawiodła, była utrzymana równie fajnie i wciągająco. Sama nie wiem, która była fajniejsza. Obie mi się podobały, ale myślę, że nawet ta druga była nieco lepsza. Obie mają niesamowicie ciekawe historie i wciągające, ale ta druga jednak była taka, no naprawdę mocno. Nie, jakby nie potrafię zdecydować. Obie były świetne. Smutną wiadomością jest to, że po tej drugiej książce okazało się, że już nie ma trzeciej. I teraz jestem bardzo zniesmaczona i smutna i czekam na kolejną książkę od tego autora, bo zaczęłam czytać jakieś inne kryminały, ale nie były one wciągające albo stylistyka mi się nie podobała. Jeśli macie mi do polecenia jakieś fajne książki, jakieś kryminały, thrillery, whatever, to piszcie mi w komentarzach. Ja uwielbiam książki, ostatnio pochłaniam ich bardzo dużo. Jeśli jesteście na bieżąco z moimi filmami, to wiecie, że jakiś czas temu stwierdziłam, że wyłączamy powiadomienia, odcinam się od internetu, od oglądania rzeczy zbędnych w moim życiu. Tak też się stało, żyje się dużo lepiej. I tutaj przechodzę do Was z dwoma fajnymi aplikacjami. Myślę, że zacznę od tej śmiesznej aplikacji, którą widziałam gdzieś na jakimś właśnie filmie u zagranicznych youtuberach, które oglądam. Jest to aplikacja, która nazywa się Forest. Aplikacja polega na tym, że ustawiasz sobie timer i kładę sobie telefon na biurku i coś tam mi rośnie. Jest to kompletnie śmieszne i ta idea hodowania jakichś tam drzewek Jakoś mnie tam łapie. I polega ona na tym, że po prostu przez ustalony czas, załóżmy 45 minut nauki, nie możesz wychodzić z tej aplikacji, bo inaczej drzewko ci nie urośnie. Jest to śmieszne i totalnie głupie, ale naprawdę ja to kupuję i na mnie to działa. Dodatkowo macie tutaj właśnie, zaraz to tutaj znajdę, taki overview na to, ile uczycie się na przykład w tygodniu. Nie wiem, do czego jeszcze można stosować tą aplikację, ale u mnie świetnie się właśnie sprawdza przy nauce, bo widzę, ile razy, załóżmy, w tygodniu się uczę, możecie w miesiącu, w roku, ile razy korzystaliście właśnie z tego hodowania i tutaj pokazuje Wam się taka plansza, gdzie macie te drzewka, możecie sobie wybrać, jakie drzewko Wam rośnie podczas tego czasu, jaki ustalicie. I uważam, że zrobi się 100 razy więcej przez określone 45 minut nauki niż tak siedząc i tutaj chwytając za telefon, tutaj coś wyszukując, oglądając jakiś filmik. Ja lubię mieć określony czas, zrobić coś i ruszyć dalej. I myślę, że jest to super fajna i produktywna aplikacja, którą Wam serdecznie polecam. Mam nadzieję, że zrozumieliście moją opowieść o aplikacji. Mam nadzieję, że się nie pogubiłam. Kolejną aplikacją jest aplikacja do medytacji. Ja bardzo lubię rozwój duchowy i bardzo lubię się rozwijać, ale ta medytacja zawsze była dla mnie taka trochę niewykonalna. Miałam wrażenie, że ja nie potrafię siąść na 10 minut i wyłączyć swojego umysłu. Niestety my, młode pokolenie, mamy tak, że robimy kilka czynności naraz i nasz mózg okupuje kilka rzeczy w jednym czasie i bardzo się staram w ostatnim czasie skupiać na tym, co się ze mną dzieje. Czasem w ogóle zapominamy, że my chodzimy, żyjemy, bo nasz mózg jest po prostu zawalony milionem innych spraw. W ostatnim czasie udało mi się momentami wyłączać kompletnie mózg, będąc tu i teraz i mając kompletną pustkę w głowie i zdałam sobie sprawę, że jest to najprzyjemniejsza rzecz na świecie i najprzyjemniejszy reset, który powoduje, że jesteście bardziej produktywni później. Znalazłam fajną aplikację, która nazywa się OAK. Tak mi się wydaje, że to się czyta. I jest to aplikacja, w której macie medytacje prowadzone, czyli po prostu ktoś Wam mówi, co macie robić i jak pozbyć się tych wszystkich myśli w głowie. Moje medytacje trwają 10 minut i robię je z rana i wieczorem przed snem. I jest to cudowna rzecz i wreszcie rozumiem, o co chodzi w tych medytacjach i dlaczego są one takie niesamowite. Naprawdę bardzo dużo, myślę, to wniosło do mojego życia, dużo wniosło takiego spokoju i takiej wewnętrznej harmonii, także naprawdę, jeśli jesteście osobami jak ja, które mają wrażenie, że nie ma szans, że siądziecie na 10 minut i po prostu będziecie siedzieć i myśleć o niczym, to spróbujcie, da się i jest to świetna sprawa. To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu.